Dowiesz się w swoim czasie. Pierdol się.
Siema, z tej strony Żółty, a na dziś, tak jak prosiliście, chyba praktycznie wszyscy, przygotowałem dla was randomizera waszego ulubionego, zaraz obok kontrowersyjne, które, no, muszę wam zaspoilerować, niedługo się pojawi, ale tym razem na pewno, ale co i jak, to wszystko w swoim czasie. Słuchajcie, pobiliście kolejny rekord w ogóle lajków, 3900 lajków, kiedy film ten tutaj nagrywam pod poprzednim randomizerem, no mega, no mega wam się seria podoba, więc no... Co powiecie na pobicie kolejnego rekordu, albo po prostu wbiciu 2000 lajków? W czerwcu na pewno się pojawi kolejny odcinek randomizera, ale jeżeli chcecie szybciej, to wbijcie więcej lajków i będzie. Dzisiaj sobie będziemy robili, a jeszcze bym zapomniał, subskrybujcie kanał, bo dzisiaj, no, znaczy no dzisiaj, no subskrybujcie kanał, żeby po prostu nie pominąć randomizera, a z racji tego, że na każdym randomizerze miałem inną czapkę, pomyślałem, w pierwszej była żółta, był Makłowicz poprzednio, to dzisiaj musi być Mikołaj, dlatego mam takiego dzyndzla fajnego na samym końcu, o tutaj. I będziemy sobie grali, więc ja zakładam sobie słuchaweczki. Mi się dzyndzel trochę zepsuł. Halo, panie dzyndzel. O, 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 o. O, może być z przodu, trochę niefortunnie to wygląda, ale niech se będzie. Zaczynamy randomizera. Droga do randomizera. Tak się będzie nazywał ten film. Zaczynamy. <laughs> No, powiem wam, że lecimy z grubej rury, bo AMR 35 wygląda <laughs> dosyć ciekawie. I w ogóle jest ten Berlin cały. Mamy tutaj Szarika, mamy tutaj te inne czołgi. Zobaczmy sobie czołgi, tak jak zawsze zobaczmy sobie jakieś najciekawsze czołgi, na przykład, nie wiem, Su-100Y. Jak wygląda Su-100Y? Ej. Ej, nawet wygląda legitnie. Nie powiem, że nie, tylko ta wieża trochę za mała względem tego działa, ale nawet legitnie. A taki Su-122. O, no to już nie wygląda zbytnio legitnie. To jest chyba wieża z Chiri. W ogóle... <laughs> O, a to jest prawdziwy Panzerkampfwagen. Jak na randomizera na razie to wszystko w miarę normalnie wygląda. To nie, no tak wiecie, nie ma żadnych takich <laughs> No dobra, <laughs> co to w ogóle jest? Od czego to jest wieża? Jeżeli w ogóle to <laughs> jest wieża. Ale dobra, poszukajmy jeszcze jakichś perełek randomowych. O, na przykład E25. Czy chcielibyście E25 z wieżą w środku Su-8? Bo ja bym chciał i sobie tym chcę dzisiaj jeszcze zagrać. I w ogóle właśnie, słuchajcie, bo bym zapomniał. Następny odcinek randomizera będzie oczywiście na linii frontu, ale kolejne chciałbym zrobić na seedach. Po prostu można wpisywać seedy specjalne do właśnie randomizera, więc piszcie, jakie mam liczby wpisywać do randomizera i zobaczymy, jakie nam seedy następnym razem wyskoczą. Tak więc w kolejnym odcinku zaraz po randomizerze na linii frontu będzie właśnie randomizer z waszych seedów, jakie mi zaproponujecie w komentarzach, więc piszcie. O!
<laughs> Ej, to zajebiście wygląda. Co to jest wieża Borusakłe? Tak, i to działo nawet też. Tylko, no ta przestrzeń tutaj tak średniawo wygląda i w ogóle to by nie miało depresji armaty tutaj. <laughs> To jest Su-100Y albo T-103 to jest. Tak, to jest chyba T-103. Oj, oj, ty, co tu się <laughs> od Janie Pawliło? T-54E1, T-150 chyba, albo KW-5 i Panchera M10, Panchera. To jest ten obiekt, który jest nagrodą za linię frontu, którą na pewno sobie zagramy. Tak szczerze mówiąc, naprawdę legitnie wygląda ten Churchill. Churchill z wieżą od Matildy bodajże zwykłej, z drzewka, no jedynie to jarzmo tutaj nie pasuje i kolorystyka działa, ale naprawdę wygląda to legitnie. No gdyby Churchill miał takie działko, bodajże z jakiegoś lighta chińskiego, kozak totalny. <laughs> Ej, bo to jest El Tracton z wieżą Schmalturma albo jakieś E50 i ciałem z jarzmem od WZ. Tym chcę na pewno zagrać. <laughs> On wygląda jak totalny retard z tym ciałem na... Ej, on wygląda dokładnie jak ja w tej czapce teraz. Za wysoko ten pompon jest, no zobaczcie, porównajcie sobie.
Nie stać, kurwa, was na taką replikę, kurwa, rozumiesz to?
Ej, kozacko to wygląda, to jest chyba podwozie Chieftaina, wieża T44, armata nie wiem czego, ale to kozacko wygląda. Może od boku za bardzo tak średnio się prezentuje, ale od przodu legitny czołg, naprawdę 100% legit. <laughs> Hej, wow, co tu, <laughs> hej, co to jest za wieża w ogóle? Od jakiego to jest czołgu? To nie jest czasem IS-33? Albo jakiś IS dziwny? Na tym podwoziu Hellcata to w ogóle wygląda śmiesznie strasznie. I ta panienka z przodu, ulala, husarze już tutaj, wzmocniona energia. <laughs> A to jest ciekawe. <laughs> Wow, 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 ale się tu nałożyło. AT-15A, VK albo niemiecki stokowy Tiger 2 i lufsko nie mam pojęcia czego, ale ta lufa wygląda zajebiście po prostu.
Jedziemy, dawaj malina, ciągniesz. Firmowy samochód, <laughs> firmowe paliwo. Ej, my tu wjechać mieliśmy. Kurwa, leży.
Uwaga, teraz zobaczymy, jak wygląda Early. Najbardziej OP czołg wśród wszystkich OP czołgów. No, ej, ej, legitnie wygląda. Z tą dwunastką na boku może tak średniawo, ale ta wieża nawet jest tutaj dopasowana. Ej, to wygląda serio jak legitny czołg. No nie powiecie mi, że nie. Lance NC z wieżą chyba Firefly'a. No działko może troszeczkę, <laughs> trochę za małe, ale no cóż, no każdy się rodzi z tym, czym się rodzi. <laughs> To już o wiele lepiej wygląda ten kołowiec. W ogóle tu mu prześwitują opony. <laughs> Ej, tym chcę na pewno zagrać. To świetnie wygląda. Jak jakiś futurystyczny czołg z Mad Maxa, którego nawet nigdy nie oglądałem, ale ciekawi mnie, od czego to jest podwozie. Naprawdę jestem ciekaw, bo to jest niby Churchill, ale... No to jest chyba Churchill. Ale co on ma tu za pas startowy? To jest jakiś lotniskowiec? Wow. <laughs> No, zobaczcie na to, kto by nie chciał grać takim kołowcem? Masz po prostu koła, jakiś tam pancerz i masz po prostu działo. I jakiś nawet mały dźwig na amunicję tutaj. No kto by tym nie chciał zagrać?
What the fuck?
Ty, co to się... Ja już mam najbardziej oddaloną kamerę. Co to kurde jest? Ty, co to... Ty... AMXCDC miałem zrobić mema, ale nie wiem, że mi gramofon przy... No zjeżdżaj z mojego... No psami tu przygniótł. Chłopie, co to <laughs> kuźwa jest? Czemu to jest takie wielkie? Jak to wygląda tutaj? Czy da się... Czy to się nie zbuguje? No co, jak ja mam se to pomalować? No jak tu nic nie widzę w ogóle. No to tym na pewno zagram, to tylko muszę to sobie zaznaczyć. Ty, jak to jest przecież ten podwozie z czołgu Halloween, co się nim grało, co miał dwie lufy i coś się strzelało. Kozak totalny, raczej długi wciul, w ogóle co to jest? What happened? Co tu się stało? I uwaga, ostatni czołg Progetto i o, <laughs> artyleria brytyjska, no spoko. Tylko po co ja te czołgi przeglądam, skoro i tak będziemy grali drogę do Berlina? Zresztą ja nawet nie mam pojęcia, czy droga do Berlina... O, jest, operacja ukończona. Nie wiem, czy w ogóle droga do Berlina jest zaktualizowana pod to wszystko. No najwyżej zginę, no zobaczymy. Zagramy sobie ISN 2V, bo tym jeszcze nawet nie grałem. Wolałem sobie kupić czołgi i wszystko w głębokim poważaniu. Nawet na tej drodze do Berlina w Berlinie nie grałem, więc nie wiem, o co za bardzo na tej mapie chodzi. O, działa. O, o, o. Ło, się gra... Łe! Gra się wykrzaczyła! Application had stopped working! Nie wiem, czy wy widzicie ten komunikat, ale problem occurred during the program execution from the report has been... Nie doczytałem. No nie mówcie mi, że se nie pogram drogi na Berlin. Ten odcinek miał być drogą do Berlina. Ja już tam czołgi zrandomizowane widziałem. Nie no, no wot mi się wykrzacza, nie mogę grać. Do dupy z takim czymś. Dobra, zagramy inaczej, zrobimy to inaczej. Na moim drugim koncie nie pytajcie, skąd ten nick SS752, ale za to mamy bardzo fajną Manticore. I na pewno drogi do Berlina nie zagramy w takim razie, skoro się crashuje wot. Także muszę zmienić nazwę tego odcinka na coś ciekawego. Dobra, ale zagrajmy czymś takim. Co to jest? To jest Light MK Witz. Dopóki bitwa na drodze do Berlina się nie skończy, to musimy niestety w tym gniść. No cóż, robimy bitwę. Wylosowało. Na pierwsze tiery! Matko kochana, wy wiecie, jak to dobrze takim Light Witzem bez dobrej penetracji? Kurde, tu tylko są no, trzy czołgi, których nie przebiję, ale tak to sztos, byczku. Ło, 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 ło. Dobra, rura. Ła, Jezus, co to tu jedzie? To ten lew dziwny. Co to tak napieprza? Reno Otsu, uważaj z tym działem. <laughs> Lew, jaki retard. A jak my strzelamy? Uwaga, zaraz się przekonamy. Cały magazynek pójdzie. Uwaga! Jeszcze raz cały magazynek!
Hey, you. You're finally awake.
<laughs> To jest też dobre. O matko, nie strzelaj takim... Co to tam? Dobra, nadjeżdża! Renaultsu! O nie, ja go nie mogę przebić! <laughs> Ej, co to jest? <laughs> Ale będziesz teraz zgnił, chłopie. Uwaga! Achtung! Kurde! Zginę tutaj! Ale było warto! Ogłuchłem, wychodzić z czołgu, Achtung! Ło, <laughs> co to był za dźwięk? Jakby ktoś po prostu młotkiem w metal sobie puknął. No, <laughs> co to jest za dźwięk? Zabij mu załogę w ogóle! <laughs> Człowieku, nie bij go, on ci już nic nie zrobi, tam załogi jeszcze się dignął. Co? Co to jest za UFO tutaj? No jak to kurde wygląda? Dawaj, walnij z tego! Uwaga! Przygotować karabin! Strzał! Ognia! Wow! Łe, przepraszam cię, człowieku! Nie chciałem! <laughs> Jak mu to odpadło w ogóle? Ja to lepiej zostawię już, chłopie. Ej, tu jest jeszcze T7 Combat Car. Ja nie wiem, nie słyszałem, jak on strzela. Ja chcę jeszcze raz pojechać takim bobowatym tierem i wracamy do nas na konto i gramy CDC-kiem, który jest, nie wiem, jakimś klockiem z gąsienicami, jakimś chyba lewiatanem. Teksturki się jeszcze nie wczytały, ale już widzę, że tutaj jest grubo. Same esety <laughs> jako M2 Lighty i LTW, ale on fajnie wygląda z tą tylko za bardzo trochę do tyłu jest. Łe, bitwa, a ja muszę jechać, tutaj damage robić. Drugie, przepraszam, tiery. Teraz zobaczycie, T7 Combat Car, przepraszam, Manti MP5. Zobaczymy, jak to zaraz strzela. Uwaga! Działo w górę. On lepiej podnosi działo niż Manticora prawdziwa. Patrzcie, znowu ta sama górka himmelsdorowska, znowu randomizer i znowu jestem na niej pierwszy. To jest znak, że jestem po prostu najlepszym ścigaczem. <laughs> Co on robi? Hopy, chodź tu za mną. <laughs> MK! 32 HP mu zadałem, tak? Nie dużo, nie mało, ale nie jedź na mnie typo. Patrz, co tu jest. Jo, raż mi! Chłopie, cofaj się, ja ładuję jeszcze. Jezus Maria. Wszyscy mają takie dźwięki dowalone.
Co to się stanęło?
Uwaga. Dobrze. Ładowanko. Ci jak się wdupili. Matko Boska! Bo <laughs> Amorek wybuchł. Chłopie, coś ty zrobił. Dobra, skoro jestem najszybszy tutaj, to teraz zobaczycie mój drift. Znaczy, no w sumie skręt się udał, ale chciałem zadriftować. Wow!
Jest mój frak! Tylko teraz ta Manticora mnie zabije szybko, do przodu! Uciekaj! Dźwięki mu się bugują. Cicho jest. O, 2 HP mi zostało! Uciekaj! Jest, uciekłem, uciekłem. No, nie, no! Lajdawo! Z klanu Steam, z pary mnie. Ty, ale i tak ta ucieczka była fajna. Ja tą bitwę ugrałem, to jest bitwa 1 na milion, pamiętajcie o tym. O Jezus, groźnie się zrobiło, wróciłem na swoje stare śmieci. Nałożono na ciebie karę dyscyplinarną w związku z naruszeniem zasad gry na mapie Cromwell? O godzinie 22:16, a dokładnie zapisu opuszczenie bitwy przed jej końcem lub zniszczeniem Ale ja nie mogłem grać nawet! Nałożono na ciebie karę dyscyplinarną, poniższa kara jest najcięższą sankcją. Podjęte działania, <laughs> pozbawienie 100% doświadczenia zdobytego w bitwie kredytów i nagród. Jeżeli to jest najcięższa sankcja przez wyjście z bitwy, <laughs> to pozdro. <laughs> Dobra, drogi do Berlina nie tykamy. Won, won mi z tym kompletnie. Ja tego nie chcę tutaj. To nie tykamy tego absolutnie. Zagramy sobie czołgami, którymi chciałem sobie zagrać. Mamy ich troszeczkę, ale też no zobaczymy, jakieś śmieszne momenty może stąd wytnę. Mamy takie E25 fajne, ale T127, który został ruszony przez sieć 5G, tak? <laughs> Memy z 5G, uwielbiam. Panie, zobacz, stąd wychodzi wszystko. Cała pandemia, wszystko, stąd tutaj wychodzi właśnie. To jest maszt radiowy 5G. No dobra, lecimy w takim razie do bitwy. Oj, idź mi ty, tygrysie. O Jezus, jakie... Ty, ale tu... <laughs> Strasznie dziwnie to tu wygląda w ogóle tym. <laughs> Jak to w ogóle podnosi ciało? Nawet w miarę, a opuszcza? Też, liczę na to, że to walnie dość mocno, skoro to jest haubica z WZ-ki. Uwaga! No, nie no, spodziewałem się czegoś lepszego. PZ! O, nie mogą mnie przebić, o lol. Strzelaj se, strzelaj, hopie. No chodź, PZ-cie, chodź, dawaj. Dawaj tu. O, co to za skorpionki? Jakaś nowa generacja <laughs> chyba. Dobra, skończ już strzelać, ja tu chcę wyjechać. Dobra, PZ, S30. Oj, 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 oj. Ja myślałem, że on mnie nie będzie prabiciał, ale to jednak prabicie. Tu mnie, hopie, nie widzisz. Nie wiem, gdzie cię przebijam, ale ważne, że cię przebijam. Jeszcze jeden. A, widzisz? Ała, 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 ała. Od tyłu nie bij mnie! Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Ty, z dwóch stron go biją. Boże, zostawcie, to nie jest Sasha Grey. A może... Nie, to jest Wende Maxdol. No co ty na mnie wyjeżdżasz, chłopie? A żeś się sfokusował. Idź mi stąd. No, won, won, już do siebie tam do garażu. A ty już mnie nie wkurzaj tu. Dobra, Rush B. O, tu, ho, teraz zobaczysz, co to jest prawdziwy ból. Ła, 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 nie bij mnie aż tak bardzo. Arta jeszcze. Matko Boska, do przodu, do prawa. Ile on ma tych pestek? Chłopie, ciebie powaliło z tymi pestkami, ty nie ładujesz tam nic. Dawaj, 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 dawaj.
Jest! Udało się, jeszcze przeżyłem to. Dobra, weźmy sobie, zanim CDCK weźmiemy naszego Lewiatana wielkiego, który się ledwo co tutaj wczytuje, bo to jest chyba Lewiatan, bo P1000 Ratte chyba nigdy nie było we wocie. Weźmy sobie EBR-a. A nie, <laughs> Legia 775. To mi się tylko z jednym memem przypomina. Żyleta.
Ja jestem kibicem Lecha i mnie tu nie wkurwiaj.
<laughs> Rura! I znowu jest... Pięknie to wygląda. Lecimy za mną. Co to jest? O, jest bulldog! Pyk! Pyk! I haeczki. O, żeś walnął, to chyba dźwięk ze starego KW. Nie bij mnie, typie tu. Uuu, lecimy jeszcze raz, uwaga, lecimy, lecimy, nie śpimy z haekami, was rozpierdolimy. Pyk! Pięknie, podpalonko. Hop, ma ręczną gaśnicę, woli mieć kontrolę nad swoim pożarkiem. Chłopie, co ty w ogóle tu robisz? LC Even, uwaga, pyk. O, i pyk, pięknie. Naprawmy sobie lepiej kół. Już tutaj nic nie zrobimy, ale zanim mnie KW1 w ogóle co to tam z tyłu stoi? No nie no, takim 50 TP prototypem to ja bym nie chciał grać, wam powiem. O, ja, łe, weź mi tego krzoka stąd. Patrzcie, co to jest. To jest Su-122 40, 54. Boże, jak ja ubóstwiałem ten czołg. Na początku go tak nienawidziłem. Oczywiście bez tej wieży i tego działa tutaj, ale no tak żałuję, że tego czołgu już nie ma w tej grze. Matko Boska, jak mi się podobało. On był po prostu ideałem w tej grze i mi go zabrano. I dano tam obiekta 263. Boże, ten Su był tak przepięknym pojazdem i tak świetnym. Proszę piszcie F w komentarzach dla Su-122 54. Piszcie miasta. <laughs> Ło kurde. To jest skutki 5G w Polsce. To są właśnie skutki 5G w Polsce. <laughs> Ło, a to już jest Czarnobyl. Panie, to jest 5G w Czarnobylu. <laughs> No dobra, słuchajcie. Przyszedł czas na coś chyba, na co najbardziej czekaliście na tym odcinku. I Panhardem sobie jeszcze zagramy, bo <laughs> chcę tym po prostu pograć. Ale zagramy teraz sobie...
AMX CDC.
Pomalujmy go sobie, czemu nie? Bo o, już jest w ogóle Ja pierdzielę. Jak będą wyglądały naklejki na nim? O ile w ogóle jakiekolwiek tutaj będą. Na przykład co to jest? Mały książę. No czy taki mały to bym średnio powiedział. Latające tu naklejki. Okej, jedną sobie gdzieś dałem, nie mam pojęcia gdzie. Mogę dać disa nawet! Nie ma tych naklejek, te gdzieś one w środku chyba zostały. Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Ty, no nawet idealnie się składa, zobaczcie. Klaus, Szymon, Liuternau, Święty Mikołaj, X, Yellow Gaming, czapka świąteczna w maju. Lecimy z tematem, no chłopie, chłopie, no. No brakowało mi trochę zimowej mapy w sumie i to, że gramy na mapie VK4502 P A i na 10 tierach jesteśmy, gdzie CDC już kompletnie nie wyrabia, ale co ja tam mogę wiedzieć? Łok, <laughs> Jakie to jest by... Ja tu przygniatam inne czołgi. Ludzie, i od czego ja mam wieżę? Od Crusadera. I gdzie są te naklejki moje? Halo? Gdzie są moje naklejki? Gdzieś tu Disa przecież dałem. <gasps> To jest piękne. Ja już nie mogę bardziej oddalić kamery. Tu mam jakiegoś McDrive'a, tu mam balkon, tu mam garaż, tu mam... Ja się tu zmieszczę w ogóle? Pewnie, że nie. <laughs> Znaczy, no zmieszczę się, ale... O, tu już by był problem, tu bym sobie wieżę już zgubił. Ej! Takiego dźwięku to jeszcze w życiu nie słyszałem w tej gierce. Posłuchajcie jeszcze raz, uwaga. Ja, chłopie, ja cię tu bronię teraz. <laughs> Co to? <laughs> Przejeżdżałem sobie przez moje gąsienice w ogóle. Generalnie nigdy chyba nie grałem na tej stronie, na tej mapie, ale coś się tu postaram jakkolwiek ugrać. I w ogóle, co to jest? IS-3, no to nie, no to tego to nie przebiję. Ale słuchajcie, wpadłem na genialny pomysł. Macie teraz na prawo na górze ankietę. Chcecie, żebym zrobił 3 małe na AMX-ie CDC, grając tym czymś, <laughs> bo no ja bym bardzo chciał coś takiego zobaczyć. Dawaj, dawaj, jedź, Centurionie Isie. Co? Ałaja! No za 500 co beka, chłop się na mnie przygotował. Ja się... Ałaja, no nie, no tu nie jest mnie trudno trafić, no. <laughs> Wjeżdżamy do... O ja pierdzielę, ja tu nie wiem, gdzie ja mam hitbox, ja tu świątynię zaraz rozpierdolę. Nie no, co to ISU się ode mnie Jakim prawem się ISU ode mnie dingnęło? Ja tu nic nie zrobię, muszę jechać na tego Progetto, żeby cokolwiek zrobić, żeby się nie napisali, że jestem nobem na AMX-ie CDC. Lecimy rasza. Co to były za dźwięki w tle? Słyszeliście to? Co to było? Duchy w World of Tanks? To 5 duchów WOT? Dobra, ale dopóki jeszcze AMX CDC nam nie wrócił, to pojedziemy sobie EBR-em i może sobie jeszcze jedną bitewkę zagramy CDC-kiem. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało AMX-em. Nie, w ogóle nawet nie będę zgadywał, co to jest za czołg, co to jest za hybryda w ogóle. Czy jesteście gotowi? Wierni towarzysze na EBR-ach? Wum, lecimy! Rura, ahoj! Stonek nawet napisał. Jedziemy z Krzychem, z Krzychem się nie boję. Z Krzychem zawsze rozwalimy ich w oboje. Łaj, podbiło mnie. Op, opa, bliet. O kurde, dużo tych czołgów. Nie strzelaj do mnie, ja muszę Ebera trafić. Uwaga, pyk! Nie trafiłem! Najgorszy strzał w wot. To 5 najgorszych strzałów w wot, aż się przejęzyczyłem. Muszę pomóc Krzychowi. Krzychu, szybko wracaj. Krzychu, nie mogę bez ciebie grać. Pyk! O, ale dostał, pięknie.
Jaka kampa! Turbo kampa wot! Krzycha mi zabili i co ja mam teraz zrobić? Dobra, robimy Polaka, 60 TP. Włączamy Eurobita do magnetowidu. Nie wiem, gdzie jest ten 60 TP, czy on jest tyłem do mnie, ale walnąłem i nie trafiłem. Pełno czołgów od prawej strony tutaj jest. A, ty, on się chyba wywalił, bidny. Szkoda by nie skorzystać. Nie, o, oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Czemu artyleria we mnie? No co jest? Ja jestem Eberem, proszę mnie nie trafić. <laughs> Co to mnie zabił? Zniknął. No takiego leoparda, zwykły leopard jest OP, a taki nie dość, że ma wieżę Defendera OP, który jest czołgiem pay to win. Chłopie, to w ogóle jest czołg. <laughs> To jest przerost formy nad treścią typowy. <laughs> Artyleria Batchat. No to nie powiem, ciekawy. Boże, RNG sprawi, żeby wrzuciło mi na ósemki mapę otwartą, a nawet i z szóstkami, żeby rzuciło bez artylerii. No nawet AMX 65T, nawet spoko mapa, można powiedzieć. Ty, to skoro AMX 65T gra naprzeciwko nas, to jeżeli go zabijemy, to co? To film się skończy? Nie możemy zabić AMX 65T, bo się mapa zresetuje, wyłączy się. Jeszcze brakuje, żeby ten Lewiatan był złączony w ogóle z kołowcem, chociażby na przykład zamiast AMX-a TDC był kołowiec. Ja jestem ciekaw, jak te kółka wyglądałyby zamiast tych gąsienic. Naprawdę jestem tego ciekaw. Wow, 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 ale pokonujemy tu górskie trasy. Lecimy na niego, lecimy panowie, lecimy, lecimy, nie śpimy! Raszujemy go! Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Jezus, ja nie wiem, gdzie jestem. Pomocy! Trafiłem go w krytyczne uszkodzenie, nie wiem, nie mam pojęcia czemu w ogóle. <laughs> No, ja nie jestem w stanie oszacować, gdzie ja jestem tym czołgiem, bo to jest dramat po prostu. Ja nie wiem, czy jak się wychylę, to nie wyjadę na tego Isa drugiego niechcący. To jest takie wielkie. Dobra, Pantera strzeliła Jolo Wagen. No i znowu nie trafiłem. No jaki Amorak? No panie CDC, no nie róbmy sobie jaj, panie CDC. Dobra, niech strzeli jest, strzelił. Dawaj, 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 dawaj. Pyk. Jest damage w końcu. Ale go tutaj będziemy klepać teraz. Isa nie taranować, ja jestem za mały. Ja tylko się wydaję duży. Pięknie, ale to ma walnięcie. Rura do przodu? Panowie, rura? Atakujemy CW, wylewamy się? Ej, nie! Nie zabijajcie AMX-a! Nie zabijajcie 65T AMX-a! Bo się mapa zepsuje szybko. Zostawcie go. Nie wolno go bić. Dobra, jednego hita oddam tylko, ale go... Ała, nie bijcie go! Bo mapa się usunie. Dobra, czyli jeżeli ja go strzelę teraz, to się skończy odcinek w takim razie. Nie, nie zabiłem go jeszcze. Nie! Ała! Uwaga, nara!
Co się stało? Gdzie ja jestem? O, Minecraft, ty! Siedziba WG? O, <laughs> jestem. Okej. Ty, to jest Serb, siemano Serb. Co to jest? Podaj liczbę, podaj skrót, podaj picie. Zgadnij wszystko, potem kliknij przycisk, a WOT się zresetuje. No to czekaj, liczbę. Dobra, liczba 2137. Podaj skrót. JD. Podaj picie. Trele, morele. Okej. Czyli skoro wcisnąłem, mogę kliknąć. Co to? Co się dzieje? Gdzie mnie wyteleportowało? Czekaj, włączę światło. Nie!